Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak u nas wygląda jedzenie śniadania. Jedno tańczy, drugie tańczy, śniadanka e, czekają, e, a dzieci wędrują. Świnka już pogubiła wszystkie pieniądze z samego rana. Taki mały wypadek. Ignacio, usiądź ładnie do stołu. Łucja! A Łucja już w swoim kąciku rozrabia.
Mam już dwa telefony.
Lucuś, co robisz? Śniadanko jesz, czy siedzisz tutaj? Chodź do nas. <laughs> Jajeczko ci z buzi wystaje. Chodź do nas. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nagrywamy kalendarz, zaczynamy kolejny dzień, już dwunastka. Jeszcze z pełną buzią, bo śniadanko wcinamy, ale długi wiersz. Słuchaj, słuchaj. Jak już pewnie dobrze wiecie, bo pisali tak w gazecie, dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężyć każdą walkę. A na twojej dziś makiecie ktoś zawitał. Czy już wiecie? Cześć kochani, witam Was serdecznie z kubkiem kawy. Może wyglądam na ciut chorą, to chyba dlatego, że jestem taka blada. Mam tylko korektor ponakładany na niedoskonałości, żeby Was nie straszyć. Wiecie, że niby taka z taką piękną cerą wyszłam z łóżka. A tak poza tym jeszcze makijażu nie robię, dlatego że jeszcze mi się nigdzie nie śpieszy. Nigdzie nie lecę, nigdzie nie jadę, nic załatwiać nie muszę, więc sobie jestem po domowemu całkowicie. Siedzę, montuję film, dlatego tam komputer, jeszcze kanapki pozawijane w folię, co dzieci nie dojadły ze śniadania i tak dalej. Gotuje mi się gulasz. Robię dzisiaj, słuchajcie, gulasz taki na schabie, bo odcinam tylko tłuste części, czyli schab z odrobinką mąki. Dusi się z takimi piramidkami smaku z Lidla, wiecie, zamiast liścia laurowego po prostu nic mi tam później nie lata w sosie. No będzie taki sosik własny, do tego będzie kasza i tam stoi nowość dla mnie zupełna. W Biedronce wczoraj kupiłam, przedwczoraj nie. W Lidlu ostatnio. <laughs> No dobra, mniejsza z tym. Uwielbiam te wszystkie mieszanki Melvit, a ta jest, słuchajcie, z bakłażanem i z oliwkami, jakaś taka wow, więc jestem bardzo ciekawa, jak będzie smakować. Dzisiaj to podaję domownikom na obiad i surówkę muszę jakąś wymyślić, albo otworzę jakiś słoik, bo mam jogurki kiszone i różne surówki przecież narobiłam na zimę, a już zima, więc w końcu można je wyjadać. Nagrywam przednim aparatem, sprawdzam jakość. Jak na razie widzę, że są kolory takie trochę przytłumione albo może realne. Pojęcia nie mam. No testuję przedni aparat w telefonie, więc to jest taki, taki test, mały test. Dobra, i co jeszcze chciałam powiedzieć? No nic, uciekam montować ten film, póki jeszcze malutka jest spokojna i się grzecznie bawi. Potem usypiam dziecko, no i zajmuję się domem. Dzisiaj nic nie stroimy, jutro ubieramy choinkę. Tak, już jutro. Dlaczego? Bo tak. Dobra. E, kochani moi, dzisiaj szefem kuchni będzie Ignacy i on upiecze, yy, co? Babeczki. Babeczki, czekoladowe babeczki. Słuchajcie, to jest tak prosty, podstawowy przepis. Możecie dodać śliwki, jabłka, orzechy, z kostką czekolady zrobić, zrobić białe bez kakao. Wszystko to, co my będziemy robić, to po prostu dodajecie dodatkowo, co chcecie. U nas dodatkowo jest kakao właśnie, bo chcemy, żeby były czekoladowe, jak to Ignaś mówi. W jednej misce mieszamy suche składniki, w drugiej mokre. Jedne mieszamy, drugie mieszamy łyżką. Łączymy gotowe babeczki. dwadzieścia pięć minut, sto osiemdziesiąt stopni w piekarniku. I zaraz w opisie macie dokładnie, ile proporcji Ignaś używa. On robi wszystko, słuchajcie, sam. Więc no cóż, oglądajcie. Hej, znowu tak jak wczoraj, no ale nie mam po prostu kiedy usiąść, żeby się pomalować, więc zawsze korzystam, ostatnio korzystam z okazji, że chwilę nałożę jakiś lekki makijaż i sobie z Wami pogadam. Maluję się, żeby po prostu czuć się lepiej. Ja już tak mam, nie potrafię naprawdę. Dzień, kiedy jestem w domu, nigdzie nie wyjeżdżam i nie chodzę, naprawdę to się zdarza raz w tygodniu, może taki, że nie używam makijażu, tylko po to, żeby moja cera odpoczęła. Normalnie maluję się codziennie, codziennie się ubieram, nie chodzę w porozciąganym dresie po domu. Może nie zawsze są to suknie, ale zawsze jest to sweterek, dżinsy, po prostu w taki sposób się ubieram, żeby w każdej chwili móc złapać na przykład torebkę i wylecieć z domu bez żadnego problemu. Albo jakby mnie ktoś odwiedził, to ym, czuć się po prostu komfortowo. No i też po prostu ja się o wiele lepiej czuję, jak y, jestem taka zadbana, nie taka rozmemłana. I powiem Wam, że to naprawdę podnosi. Ja już nieraz mówiłam, że dla mnie makijaż i ubranie jest taką zbroją. I po takich nieprzespanych nocach lubię się pomalować i właśnie nie, nie być taka rozmemłana przez cały dzień, bo to mnie trzyma w takich ryzach, że naprawdę wiem, że dam radę i jakoś przez ten dzień idę. A jak patrzę w lustro i jestem taka, wiecie o co chodzi? Do dupy to kompletnie nic mi się nie chce. Dzisiaj podkładu na twarz nie będę nakładała, bo chyba nie ma takiej potrzeby. Niech faktycznie to wszystko się pogoi.
Ale, ale resztę makijażu wykonuję normalnie, bo tak jak mówię, chociaż z tym okiem pomalowanym od razu człowiek jest taki jakby obudzony. Trochę koloru swojej cerze dodałam i chyba nałożę mój niezawodnik, który nie wiem czy jest. No oczywiście, że go nie ma, przecież jak jest potrzebny. Mówię o Golden Rose Matte Liquid Lipstick kolorek zero trzy. Już po prostu na pamięć znam to, jak się to nazywa, bo, bo jestem na okrągło o to pytana i to jest najlepsza pomadka ever. No ale niestety faktycznie musi być w torebce, więc dzisiaj nałożymy nie. To za intensywny kolor. Pomalujemy się czymś lżejszym. Nie będę szukała po torebkach, tylko zaraz sobie coś wymyślę. A jak usta pomaluję, to już czuję się w ogóle fenomenalnie, więc tak dzisiaj zaczynamy dzień. Ja sobie zrobiłam warkocza, powiem Wam, że wczoraj farbowałam włosy i ta farba ma to do siebie, ona niby nie powinna, ona ma nie robić efektu ciepłych włosów, rozumiecie, o co chodzi? To ma być chłodny blond. Ja bardzo się źle czuję w chłodnym blondzie. Ja i takie odcienie szarości na głowie, aż niebieskości, okropnie, okropnie, ale z drugiej strony takie żółte całkowicie też jest niedobrze. I powiem Wam, że to jest jedyna farba, na którą trafiłam, która nie wygląda przepięknie od razu po farbowaniu, bo ja mam przy głowie cieplejszy kolor, a tutaj dalej, gdzie tylko pociągnę odrobinkę, bo i tak się staram kłaść tylko na odrosty, wychodzi aż prawie pod niebieski, pod niebieski, pod fiolet, pod szary. To wszystko niweluje się w ciągu maksymalnie pięciu dni myciem szampo-, myję szamponem po prostu przeciwłupieżowym głowę i kolor się robi idealny, beżowy, nie ciepły, nie chłodny, a wiem, że Wam też się podoba, bo bardzo często jestem pytana właśnie, czym farbuję włosy i zawsze macie link w opisie, więc wreszcie trafiłam na farbę, która, z której naprawdę jestem zadowolona i ja tak raz na trzy miesiące kładę na całość. Normalnie to farbuję tylko i wyłącznie odrosty, po prostu uważam, że moja cała głowa nie potrzebuje tego. No ale właśnie jak po, po, prosto po farbowaniu nie lubię mieć rozpuszczonych włosów, bo widać te właśnie takie tu żółte, a tutaj szare, więc sobie kilka dni pewnie pochodzę w związanych, a zresztą nie ma co prostować dzisiaj włosów, czy ich kręcić, robić jakiejś pięknej fryzury, bo w dni, kiedy mam treningi, a robię te intensywne treningi, to leje mi się po prostu pot z głowy i głowę myję codziennie, więc to po prostu bez sensu, dlatego jestem dzisiaj w warkoczu. No dobra, domek posprzątany, Łucja już śpi, gulasz się cały czas robi, bo ja tak duszę przynajmniej z dwie godziny, to wszystko. Ignacy upiekł babeczki, już jedną wciął, mówi, że jest przepyszna. Bardzo się z tego powodu cieszę. Eee, wiem, że będą pytania, czemu Ignacy nie poszedł do przedszkola. Nie, nie jest chory, po prostu nie poszedł i na razie nie pójdzie. Eee, to jest taka moja decyzja i mojego męża. Na razie Ignacy zostaje z nami w domu. Eee, za nauczyciela będę robić ja. O czternastej właśnie idziemy się uczyć. No i co? A potem zabawa. Byśmy poszli na plac zabaw. Jutro planujemy wyjść na taki super plac zabaw do Niemiec i na sto procent tam pójdziemy. Nie jutro planujemy, tylko jutro tak będzie. Koniec, kropka, stop. Ale dzisiaj jeszcze po prostu z domu nie wychodzimy. Też nie będę wchodzić w szczegóły. Po prostu dzisiaj zostajemy w domu. Jutro idziemy na sto procent do Niemiec. Jutro Ignacy śpi u dziadków, jutro ubieramy choinkę, więc myślę, że jutro się dziać będzie, przynajmniej dla mojego synka.
Dobra, mniejsza z tym. Kończę i tak naprawdę idę teraz pospędzać z nim czas, póki matka tak naprawdę obiad się robi sam, więc ja mam w tym czasie czas dla niego, już nie typowo tylko nauka, więc idę po prostu z dzieckiem, może pobudować klocki, a może go po prostu posłuchać, co ma do powiedzenia, więc dobra, zmykam do synka. Słuchajcie, matka myślała, myślała i wymyśliła pracę twórczą. Już mam wolne, Łucja wstała, siedzimy z braciszkiem, który tak ucieka, że nie mogę wam go pokazać, ale już jest. Tak, jest z nami i robimy pracę taką na tej kartce, na połączonych dwóch kartkach. Pracę, która zawiśnie na lodówce, pracę wspólną, moją, Ignasia i Łucji, pracę świąteczną, tak, na której będzie kto?
Tak? Mikołaj, Sanie, moich prezentów.
Mikołaj, sanie, choinki, tak, elfy to nie wiem, czy matka będzie potrafiła namalować, ale postaramy się.
Nie, elfów nie ma wtedy.
Nie ma.
Nie, tak.
Renifery są, ale nie wiem, czy ja renifery będę umiała namalować.
Nie.
No, dokładnie, też się zgadzam z tym, że nie muszą.
Jakby, jakby, jakby.
I wymyśliliśmy, że użyjemy i wycinanki, i waciki, i mazaki, i bibułę, i wstążki, i po prostu co nam przyjdzie do głowy, i brokat. Szalejemy. Łucja otwiera mazaki, więc to jest ryzykowne. Kończę i zabieramy się do roboty. Kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj takie tło, nie, nawet nie tło, tylko pomarańcze stoją właśnie z boku. Otwieramy numer trzynaście, bo dzisiaj po prostu sprzątanie u nas znowu w salonie się odbywa, dlatego na razie pomarańcze stać tu będą. No chociaż jakoś nie psują widoku, są tak piękne. Ok, Ignacy otwiera numer trzynaście i zobaczymy, co tam się takiego kryje. Kochani, tak jak mówiłam, odżywka. Wczoraj był szampon, dzisiaj mamy odżywkę z tej samej firmy. Tu będzie chyba lepiej widoczne. Odżywka z Balea, ta sama co szampon, znaczy ta sama seria z tym aloe vera. No jestem ciekawa, jak działać będzie. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Będę testować, oczywiście dam Wam znać, więc to się znajdowało w okienku numer trzynaście. Kochani, z tego miejsca będę się z Wami żegnać. Lecę na trening i spędzać czas z mężem, kąpać dzieci Kolację i tak dalej. Jutro zabieram Was z samego rana do Zgorzelca. Przepraszam, musiałam przerwać. Chodzi mi o to, że jutro zabieram Was ze sobą do Zgorzelca. Tak, jadę sama jutro, bez dzieci. Jedziecie razem ze mną, a potem co? Standardowy dzień. No mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał. Trzymajcie się cieplutko i co? Do zobaczenia jutro, mam nadzieję. Pa!